No i teraz jesteśmy na moście, który właśnie łączył wschód z zachodem, a w tym momencie zaraz przed nami będzie widać nasze docelowe miejsce, czyli miejsce, w którym odbywa się Rap am Mittwoch. Zresztą nie tylko, tutaj się odbywają również różne fajne koncerty. Jest to dokładnie to miejsce pod... A zresztą jebać, gdzie się odbywają koncerty. To jest fajne miejsce. Tutaj są zajebiste hamburgery. Jak chcecie wpierdolić w Berlinie hamburgera własnej roboty, to właśnie tu. Zobaczcie, ile ludzi stoi. Jest praktycznie kolejka. Cały czas opieprzają hamburgery. Są faktycznie pyszne. A nasze miejsce docelowe znajduje się za tą stacją metra, właściwie dokładnie w tym budynku, zaraz za stacją metra, jak powiedziałem. Także już praktycznie można powiedzieć, że jesteśmy na miejscu. Tam na rogu jest jakiś sklepik klimatyczny z butami, tak zwanymi sneakersami, czy jak ktoś tam mówi, sportowymi butami szpanerskimi. No i jesteśmy niemalże w centrum, w sercu Kreuzbergu. Tak wygląda Kreuzberg, kupa rowerów. O, chyba kurwa źle wjechałem. Jebany szwab nie chce mnie wpuścić, chuj mu w dupę. Drugi też nie chce. O Jezu, nie zesraj się, kurwa. Dobra, wpuścił nas. Pierdolony burak. No, a my szukamy miejsca do stanięcia, bo właśnie kurwa jesteśmy na miejscu. I widzę zajebiste miejsce. I niech się pierdolą wszyscy i przestaną napierdalać kurwa w swoje klaksony, bo przecież nie jesteśmy u siebie i nie musimy wszystkiego wiedzieć, prawda?
Wini! Długo jeszcze? Kurwa. Nie wysra się człowiek. Co tam, mordeczki? Jesteśmy dzisiaj na piątych urodzinach już Rap am Mittwoch. 5 lat, kurwa, jakby nie było, ta cała firma, to pewnie wiecie z tego wszystkiego, wzrosła dzięki 100%.
Yeah! Polski rap, 100%, mops, mepski, yo! Dziwko! Robimy to szybko, nie ma tam czas być blisko nas, ty bieganie, pytanie po boisku, bieganie po bicie, pozostaw nam! Profesjonalistą, czyli temu, co żyje, tym i kosi hajs. Poczekaj parę chwil, no bo z rapu nie mam nic, ała magama, chory kraj! Eine Sache, bevor wir nach Flughafen fahren, rób mi lache. Ich bin bei Rap am Mittwoch seit Tag 1. Stop! Nochmal, mach mal Lärm für 100%, ohne 100% würde das niemals hier entstanden.
Ganz genau.
Der Boss von 100% ist heute auch dabei. Mach mal Lärm für Wini!
O kurde, to było kiedyś zajebiste, wykurwiaste miejsce, które widzę, że właśnie rozpierdolono, a była to tak... Nie, to nie było tu, to było kawałek dalej. Jakby ktoś nie wiedział, to jest DJ Pete.
Siemano. A to Wini w ogóle.
DJ Pete, to jestem Wini. DJ Pete jest DJ-em, producentem w ogóle zespołu Smagalaz, ale oprócz tego jest również jednym z założycieli imprezy Rap am Mittwoch i przede wszystkim DJ-em, który prowadzi całą tą imprezę. Słuchaj, Pete, jak się dzisiaj czujesz w ogóle w ciągu, przy tych całych urodzinach, bo już 5 lat minęło, co?
No, coraz co roku tak jakby łatwiej, już tak się nie denerwuję i nie pocę. Ale fajnie zawsze, urodzinki zawsze są fajne, bo zawsze są jakieś bonusy, wpadają różni ludzie, jak na przykład Wini.
Mhm. A nie jesteś zdziwiony trochę, że to już pieprzonych 5 lat minęło? Bo wiesz co, jak ja usłyszałem, że jest 5-letnia rocznica, to leciutko zwariowałem.
No ja jestem zdziwiony w ogóle, że 5 lat i coraz lepiej jest, że coraz więcej ludzi przychodzi, a nie, że w dół, nie?
No jest.
A wiesz, jak to jest z rapem, nie? I z wszystkimi freestylami i tak dalej. No, myślałem, że będzie się znudzi, nie?
Fajnie, fajnie, a potem się znudziło.
No, a jednak kurwa do przodu to idzie, nie? Teraz zajebiście.
No a powiedz jeszcze coś o tym, bo wiem, że już impreza Rap am Mittwoch odbywa się nie tylko w Berlinie, ale także w innych miejscach w Niemczech.
Tak. No tak, ogólnie mieliśmy zawsze dwa razy w Berlinie, teraz mamy raz w Berlinie, pierwszą środę i potem trzecią środę już mamy w innym mieście, jak na przykład w Kolonii byliśmy, w Monachium, teraz do Hamburgu jedziemy. No, tak dalej.
No i jak tam przyjęcie było?
Kurwa, no rozpierdol jest, nie?
Sprzedałem wszystkie bilety.
Wszystkie, już jest przedsprzedaż 2 miesiące przed albo miesiąc przed już są wszystkie wysprzedane, także jest 900 ludzi do 1000 ludzi, tak.
Czyli można... Kurna. Czyli co, można powiedzieć, że pieprzony sukces, co?
Zajebiście, no.
Zajebiście, gratuluję imprezy.
Dziękuję bardzo.
Freshpolakke, ich mach Xing, Shang, Shong. Ich nehme mal Stein und ficke dein Kopf. Scheiß auf Papier, das nehme ich niemals, kurwa. Ich nehme lieber Schere und finger deine Mutter. Yo, 5 Jahre Rap am Mittwoch, ja pierdolę, Apfelschorle.
Yo, so we are here with the Dizaster, master of the battle rap. You know, if you know yourself about battle rap, you have to know this guy. If you don't know him, then you don't know shit about battle rap. And what I want to ask you, you know, there is modern now that in States battle rappers would like to battle a rapper who put out the LPs regularly.
I agree with him. Right, like Cassidy and Cannabis, yeah.
Yeah, exactly. And is any rapper you would like to battle like this?
Yeah, besides, yeah, with the Eminem, yeah, no, obviously, yeah.
Besides Eminem, everybody says Eminem, Eminem. Yeah.
Yeah, not Eminem. Let's see.
Cut it out, bro. You fucking love me. Last time, you almost broke my ribcage when I seen you because of how hard you hugged me. Now he does a blog all of a sudden like he wants to punch me and get some Nazis to jump me. When the first time I saw him, his only three words were, do you smoke weed, I love you, and are you hungry? And I was like, shut up, bitch.
I would like to battle Kanye West, Kendrick Lamar, I guess.
Ah. <laughs>
Kendrick Lamar because he's incredible. Kanye West because I think I'd destroy him.
<laughs> And I think Kanye is kind of freestyling or Kanye West.
Who? Oh, Kanye West freestyles?
I no, I mean he likes it. I remember this film, from.
I feel like he would do a battle just because of his ego, you know? He thinks he could do anything. Like Kanye West is the type of dude, if you tell him you can't beat, like, so, or this guy's a better rapper than you, he's gonna be like, what? I'm number one! Like, no, you know? I feel like he could be baited into a battle with the right amount of money or some shit, but yeah.
<laughs> Yes, it might be like this.
<laughs> It has to be an ego thing because he probably don't care about money as much.
<laughs>
But yeah, and who else? I mean, just any of the whack MCs right now. Like, I would like to battle anybody that's making hip hop look bad, like Soulja Boys, those type of rappers, you know what I mean?
So who's that? Ah, but
Like, fools that suck. Like, I want to kill them.
it's Soulja Boy is even rapping or
They're not really rappers, but I'm just saying the guy that I like more of the commercial dudes that don't say anything. I would love to kill one of them just to show, like, real hip hop.
yeah, but they will never make it with you, I think.
Yeah, obviously, these guys are terrified. It would take money because that's all you can speak to them with. That's the only language they know, you know what I mean?
You're not, bitch. I know more about your own culture than you do. Only thing you know about Africa is hunger, jungle, and voodoo. And y'all think this Humpty Mess Taker is on top and raps greater? I come up with mad flavor. And if somebody else attacks me, I'm gonna bust the next hater. Just a sec later, even as the chubby Black Ranger, I will be a fucking neck breaker with the pride of an African tribe and the mind of a Russian chess player.
The guys who paid attention to the word itself and not to the environment and what comes with it and just the whole scene. Like, they were in love with the word, you know what I'm saying? And that's what these people are out here, bro. They're in love with the word. There's nothing else, bro. They don't care if I drive a Maybach or a Lamborghini.
And with the sound as well.
These guys don't care.
And with the sound as well, because when we was first listening to the hip hop, I didn't know English, I couldn't understand. But when
Like, you talk English, I can communicate with you easily now.
yes, but I'm a little bit older now, But when I was
<laughs> Yeah, but I mean, you listen to hip hop your whole life, that'll do that to you. You know what I mean?
yes, and it was for me it was like the first hit, it was just the sound.
That'll do that. It's education, bro.
I was like, fuck, they sounds like I can do anything when I'm listening to this shit. So that's why I was listening to hip hop at the beginning. I didn't understand the fucking shit.
<laughs> I like this guy.
But all this power in the words.
<laughs>
Ja, genau, genau.
Alles drin.
Also dreimal, dreimal, ja.
Dreimal, tamam.
Und zu trinken?
Ayran.
Ayran, Ayran und für mich nur Wasser ohne Bubble. Okay, ich möchte das sagen noch einmal. Also, wenn die Polska war aus die Mappe, nur die arabische Leute hat gesagt, dass die Polska ist eine Country, eine Platz, ein Land, genau, ein Land.
Ein Land, ein Land, ein Land.